Cześć kochani, witam Was serdecznie w najnowszym odcinku i w dzisiejszym filmie zdradzę Wam 5 najważniejszych trików, które sprawią, że Wasz podkład będzie się ekstremalnie długo utrzymywał na twarzy i przy tym będzie naturalnie i zdrowo wyglądał. Nie będziecie miały efektu maski, której nikt nie chce uzyskać. To jest wiedza, którą możecie już kojarzyć z mojego kanału, jeżeli mnie oglądacie na bieżąco, ale są osoby, które o tym nie wiedzą i chciałam właśnie załadować wszystkie najważniejsze rzeczy w jeden odcinek, żeby było krótko na temat, ale treściwie i mam nadzieję, że właśnie z tego filmu osoby, które jeszcze o tym nie wiedziały, się o tym dowiedzą, zastosują się do tego, a ich podkład będzie wyglądał przepięknie. Także zapraszam Was do 5 najważniejszych trików dotyczących podkładu. Pierwszym trikiem, od którego zaczynam, jest nałożenie pod podkład bazy pod makijaż albo jakiegoś serum nawilżającego o właściwościach klejących. Ten produkt ma się kleić, ponieważ kiedy skóra będzie lepka, podkład automatycznie się lepiej do tej skóry przyklei, będzie się łatwiej aplikować i będzie na skórze trwalszy. Dlatego ja tutaj wybieram moje ulubione serum do nakładania pod makijaż. To jest serum z e-naturalne z karagenianem dla skóry dojrzałej. I jedną pompkę tego serum nakładam na całą twarz. Resztkę, którą mam na dłoniach, ściągam na szyję, żeby szyja przy okazji się nawilżyła, bo ten produkt, prócz tego, że pięknie przytrzymuje makijaż, makijaż się do niego lepiej przykleja, dodatkowo ma bardzo mocne właściwości nawilżające, także serdecznie Wam go polecam, ale możecie tutaj oczywiście użyć jakiejkolwiek bazy pod makijaż albo kremu pod makijaż, który ma lepkie właściwości na skórze. Kolejnym trikiem na pięknie wyglądający i trwały podkład jest sposób jego aplikacji. Pamiętajcie, żeby zawsze aplikować podkład ruchem stemplującym, tak jakby wciskać go w skórę. Czy używacie gąbki, czy używacie pędzla, ruch się nie zmienia. Zawsze stemplujecie podkład na twarzy. Mocno wciskacie go w pory, wtedy struktura skóry zostanie wyrównana bez użycia dodatkowej bazy pod makijaż, która wyrówna Wam strukturę skóry. Takim ruchem również uzyskacie większe krycie z produktu, a najważniejszą rzeczą jest też to, że unikniecie smug. Ruchem stemplującym możecie również dokładać odrobinę krycia w miejscu, które jeszcze tego wymaga, ponieważ nie niszczycie poprzedniej warstwy podkładu, jaka była nałożona. Gdybym przejechała teraz gąbeczką takim ruchem ściągającym podkład, takim wiecie, rozsmarowującym, to wszystko mi oczywiście zeszło, bo podkład jeszcze nie zdążył zastygnąć. Natomiast kiedy to doklepię, wszystko się pięknie rozprowadza. Dlatego pamiętajcie, kluczem do równomiernej aplikacji podkładu jest stemplowanie. To się tyczy zarówno gąbeczki, jak i pędzla. Korektor aplikuję dokładnie w taki sam sposób. Nakładam go najpierw pod oczy, rozkładam go w miejscu, natomiast później używam pędzelka i również wklepuję miejsce po miejscu korektor pod okiem.
Wtedy uzyskuję największe krycie produktu. Kolejnym krokiem, który pomoże nam w uzyskaniu dłuższej trwałości podkładu na naszej twarzy, jest utrwalenie go pudrem. Przypudruję go pudrem Benefit w przepięknym vintage opakowaniu, ale trikiem na przypudrowanie podkładu, który sprawi, że podkład będzie wyglądał naturalniej, a skóra nie będzie wyglądała tak pudrowo, dodatkowo to utrwalenie będzie jeszcze skuteczniejsze, jest nałożenie pudru za pomocą wcześniej używanej do podkładu gąbki. Ona jest delikatnie zmoczona, nie ocieka wodą, ale jest delikatnie wilgotna i to sprawi, że puder przepięknie połączy się ze skórą, z podkładem i będzie wyglądał na twarzy mniej pudrowo, bardziej naturalnie. Zobaczcie, nakładam bezpośrednio na gąbkę taką ilość pudru i utrwalam nim najpierw korektor pod oczami oraz strefę T. Nie boję się, żeby wcisnąć w skórę większą ilość pudru, ponieważ później omiotę sobie całą resztę za pomocą pędzla. Jeżeli macie tłustą cerę, możecie w taki sposób puder nałożyć na całą twarz. Jeżeli natomiast macie cerę suchą, a używacie zastygającego podkładu, to nie musicie już nakładać pudru na okolice policzków, ponieważ tutaj skóra raczej się nie przetłuszcza. Wystarczy Wam nałożenie tego pudru w taki sposób na samą strefę T i pod oczy. Ja natomiast dla prezentacji nałożę w taki sposób puder na całą twarz. Puder zaaplikowany w taki sposób mocniej wchodzi we wszystkie pory i tym samym sebum wytwarzane w ciągu dnia ma dłuższą drogę, żeby wyjść poza makijaż. Więc jeżeli Wasza skóra lubi się mocno w ciągu dnia przetłuszczać, to sprawi, że nie będzie się tak szybko przetłuszczać, a może nawet okaże się, że będziecie matowe przez cały dzień. Kolejnym plusem tej aplikacji pudru za pomocą gąbki ruchem stemplującym jest to, że nie naruszamy wcześniej nałożonego podkładu i wszystko wygląda idealnie. Dla pewności omiatam sobie pędzlem nadmiar pudru, którego skóra mogła nie wchłonąć, ale wygląda to pięknie bez samego omiatania, bo skóra wciągnęła ten w sumie podkład, lepkość podkładu wciągnęła ten puder w taki sposób aplikowany. Wszystko wygląda pięknie i równomiernie. Na przypudrowanej skórze możemy delikatnie wykonturować sobie policzki bez ryzyka plam, ponieważ mamy tutaj przepiękny poślizg i nic nie przyklei się w zbyt dużej ilości. To samo dotyczy różu, aplikujemy go równomiernie, ponieważ podkład jest tak jakby wysuszony przez puder, nie jest lepki, przez co nie robimy sobie plam. I teraz przechodzimy do czwartego triku na długo utrzymujący się, ale zdrowo wyglądający podkład. Przez to, że nasza twarz jest przypudrowana, jest matowa, wygląda płasko, chcemy przywrócić jej trochę naturalnego blasku, trochę życia, trochę trójwymiarowości, więc możemy sięgnąć po rozświetlacze prasowane. I ja tutaj biorę Taki neutralny odcień rozświetlacza. Nakładam go na szczyty kości policzkowych. Nakładam go również odrobinkę na czoło. To, ile rozświetlacza nałożycie, zależy tylko i wyłącznie od Waszych preferencji. Ja lubię bardzo mocno rozświetloną twarz. Mam wrażenie, że ona wygląda o wiele zdrowiej, tym bardziej na wcześniej zmatowionym podkładzie. Nakładam odrobinę na nosek, łuk kupidyna i brodę. I zobaczcie, dzięki temu, że nałożyłam rozświetlacz, skóra od razu wygląda bardziej trójwymiarowo, świeżo i zdrowiej. Natomiast dzięki temu, że podkład został utrwalony wcześniej pudrem, całość jest trwała i wytrzyma na skórze w nieskazitelnym stanie przez długie godziny. I dodatkowo ten błysk wygląda świeżo, zdrowo, nie wygląda na skórę przetłuszczoną, ponieważ miejsce, w których go nałożyłam, było kontrolowane. Ostatnim już piątym trikiem na trwały i pięknie, naturalnie wyglądający makijaż jest spryskanie całej twarzy mgiełką do utrwalania makijażu bądź zwykłą wodą termalną. Co to Wam da? Po pierwsze, zniwelujecie cały efekt pudrowości, który mógł pozostać na skórze po aplikacji pudru, a po drugie, spryskanie całości makijażu za pomocą takiego produktu sprawi, że wszystkie warstwy połączą się w jedną całość i będą jeszcze trwalsze. Maluję brwi, poprawiam usta i szybko pokazuję Wam się z bliska. Możecie zobaczyć, że podkład tutaj wygląda bardzo naturalnie i pomimo tego, że nałożyłam tak dużą ilość pudru, sposób aplikacji i spryskanie właśnie tego na koniec sprayem utrwalającym sprawił, że nie ma tutaj żadnego efektu pudrowości, a podkład utrwalony jest na długie, długie godziny. Kochani, pewnie wielu z Was ta wiedza jest już dobrze znana, natomiast jeżeli Wasz podkład się nie trzyma, schodzi w ciągu dnia, zbiera się w zmarszczkach, bardzo mocno się wyświeca, a nie stosujecie któregoś z tych trików, to uwierzcie mi, że kiedy zaczniecie aplikować podkład w taki właśnie sposób, to zauważycie różnicę i w trwałości, i w naturalnym wyglądzie podkładu. Bardzo dziękuję, mam nadzieję, że film okazał się być przydatny. Dajcie mi znać, czy te triki u Was również się sprawdzają. Na pewno będą się sprawdzać. Bardzo dziękuję, do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, trzymajcie się, pa!